Cześć, z tej strony Edyta, Zakręcony wege obiad. Dzisiaj będą testy. Pierwszy test to jest śmietana na bazie soczewicy, której ja w swojej kuchni już używam od dawna, ale nigdy jeszcze nie robiłam z niej bitej śmietany. To jest śmietana, która ma 31% tłuszczu, jest oczywiście wegańska. Najpierw chcę sprawdzić, czy uda się ją ubić takim zwykłym domowym blenderem ręcznym. Jeśli nie, wezmę cięższy sprzęt. Ona leżała w lodówce, może wezmę sobie tyle, że jakieś 200-150 ml. Już gęstnieje, czyli można ją w ten sposób ubić. Nie każdy lubi posmak kokosa, zazwyczaj wegańskie bite śmietany robi się właśnie na bazie kokosa. Jeszcze ją chwilę poubijam, chociaż już nie spływa. Śmietana odpoczywa sobie w lodówce, a ja będę testować teraz kupne, bezglutenowe wegańskie gofry. Opowieści zdrowej treści, tak się nazywają, tak się firma nazywa. Wyjmę sobie opakowanie. Co tu jest napisane? W misce z ciepłą wodą rozpuścić to, intensywnie mieszając. Do miski dodać sypkie składniki, zmiksować lub wymieszać do uzyskania gładkiej masy, odczekać 10 minut. W tym czasie nagrzewać gofrownicę. Do ciasta dodać pół łyżeczki octu jabłkowego lub soku z cytryny. Włóż wyrównaj w gofrownicy, piecz 10 minut. To sporo. Zaraz do Was wracam. Torebkę z tym miąższem i olejem kokosowym zalewam sobie gorącą wodą. Zostawię ją tak na trochę, żeby się rozpuściło. Jest napisane, żeby intensywnie mieszać ten olej kokosowy. No, zrobiłam to tak troszeczkę po macoszemu, ale zaraz mi się to rozpuści. Jeszcze trochę widzę tutaj taką kulkę w środku, ale gorąca woda zaraz wszystko załatwi. Pachnie kokosowo bardzo ładnie. To nie ma GMO. Z czego w ogóle to jest? Mąka z cieciorki, mąka kokosowa, bio, mąka lniana, miąższ kokosowy, olej kokosowy, maltitol, mąka słonecznikowa, babka jajowata, wodorowęglan sodu, aromat waniliowy, kurkuma. Skład całkiem fajny. Jeśli chcecie taki przepis na gofry, które smakują jak gofry jajeczne, to znajdziecie go u mnie na kanale. Dobra, rozpuściło się. Przelewam to wszystko do miski. O, jakiś jeden został jeszcze glutek. Wycisnę wszystko. Pięknie pachnie kokosem. Teraz do tego mam dosypać wszystkie sypkie składniki, zmiksować albo wymieszać. I to bez wody w ogóle. Nie, przepraszam. Dodaj 750 ml ciepłej wody. Ale nic tutaj nie widzę o wodzie. Bardzo dużo tej wody. Ma taki szary kolor tam masa. Na pewno ze względu na mąkę lnianą. O, ale już gęstnieje.
W życiu nie robiłam gofrów z gotowej masy. Widać, że jest tutaj siemię lniane, glutowata konsystencja, ale pachnie bardzo przyjemnie. Przed pieczeniem przemieszaj ciasto, jeśli zgęstniało, dodaj łyżkę wody. Jeszcze jest napisane, żeby gofry przykrywać, żeby nie wyschły. Normalne gofry wegańskie, które robię, zawsze zostawiam odkryte właśnie, żeby były chrupiące. Ale te bezglutenowe być może zachowują się inaczej. Wyraźnie widać, że jest z siemieniem lnianym i babką płesznik. Taki glutek zlatuje. Teraz mam ciasto odstawić na 10 minut, więc wracam za chwilę. Jest napisane, żeby posmarować gofrownicę. Ja to zawsze robię. A ponieważ akurat spray z olejem kokosowym zostawiłam w domu, więc sobie pędzelkiem posmaruję całą gofrownicę. Górę, dół. Nie wiem, jak się te gofry zachowują. A, jeszcze ją dobrze rozgrzeję. Jeśli chodzi o ciasto, jest napisane, żeby dodać do niego sok z cytryny, pół łyżeczki lub ocet jabłkowy. Ja dam ocet balsamiczny. Ciasto jest gęste. Nie mam pojęcia, ile go nałożyć. Maszynka już mi się chyba rozgrzała. Jest napisane, że wychodzi 10 porcji, czyli teoretycznie powinnam to podzielić na 10. Dobra, nakładamy. Pierwsze koty za płoty. Napisane piec 10 minut. Dajmy im szansę. Zawsze przy pieczeniu gofrów one się podnoszą do góry i tutaj widać, jak się robi szpara. Tutaj na razie nic takiego nie widzę. Myślę, że pierwsze chyba nie wyszły. Jak to w ogóle zdjąć teraz? Jakoś muszę sobie poradzić. No, zrobiły się karmelowe. Spróbuję chociaż tutaj kawałek ciasta. Rzeczywiście niesłodkie. Ta gofrownica to jest jedna z lepszych gofrownic, jakie są na rynku. I nigdy mi nie przypaliła tak gofra. No nic, dajmy może jeszcze chwilę im. Może lepiej odejdą, jak się przypieką. No i co? Muszę zeskrobać teraz te niby gofry. Nie wiem nawet, jak to nazwać. Zastanawiam się, czego to jest wina, bo zrobiłam wszystko tak, jak napisane. Może za mało ciasta, za mało natłuszczona. Wrócę do Was, jak już uda mi się oczyścić gofrownicę. Teraz chyba muszę poprosić męża, żeby mi kompresorem prysnął <laughs> w środku, żeby wyszły wszystkie resztki. Zobaczymy, bo jest prawdopodobieństwo, że będzie się jeszcze bardziej teraz przypalać. Dam mniej I zobaczymy, jaki będzie efekt. Rozgrzewam jeszcze raz gofrownicę. Być może nie zostało przewidziane, że są gofrownice o dużej mocy, a ten dezal ma naprawdę dużą moc. No i z 10 minut na jednego gofra już mi się zrobiło 25 minut z czyszczeniem. Jeszcze się gofra nie najadłam. No na razie z tego tutaj kawałka najbardziej widać, że to gofry miały być. Teraz bardziej obficie natłuszczę. Teraz jest naprawdę dobrze pokryte. Tylko że ona ma taką nieprzywieralną powłokę, że teoretycznie nic nie powinno się tutaj dziać takiego. Dobra, zamykamy, niech się zagrzeje. Bałagan się zrobił ogromny. Zobaczymy, czy tym razem gofry Coco Farm bezglutenowe, proteinowe będzie można zjeść. I myślę, że 10 minut to za długo. Ja zrobię teraz na środku takie małe placki. Tak jak normalnie bym wylała ciasto, niech się dzieje. Sprawdźmy tym razem. Ups, czy nadal próbować? <laughs> Czy jest to zupełnie bez sensu? Nie wiem. Dajcie znać w komentarzu, do ilu razy sztuka z takimi goframi. A ja chyba zrobię gofry według swojego przepisu, bo już się nastawiłam, żeby bitą śmietanę zjeść właśnie z goframi. A tutaj, kurczę, to ciasto nie jest tanie, bo tam jeszcze ma dużo składników bio, a ja już 4 gofry wyrzucam. Wiecie co? Myślę, że lepiej będzie zrobić z nich chyba jakieś placuszki na patelni. Właśnie chyba tak zrobię za chwilę. Przynajmniej będę miała kontrolę nad tym, czy... No po prostu, żeby się nie rozwarstwiały. No nic, trudno. Gofrów nie będzie, ale szkoda wyrzucić ciasto, więc zobaczę, jak będą się smażyły placki. Zobaczymy, co z nich będzie. Zmniejszę trochę moc maszynki, bo one też mają się długo smażyć, skoro mają się długo piec, bo tu jest mąka z cieciorki. Gofry nie wyszły. Nie wiem, czy jest to wina gofrownicy, czy ciasta. Jeśli kiedykolwiek takie robiliście, dajcie mi znać, czy Wam się udały. Placki musiały się bardzo długo smażyć, z jednej strony się spaliły.
I niestety też się rozwarstwiają. Pachną dosyć ładnie. Samo to ciasto trochę smakuje jak ciasto gryczane. No ale stwierdziłam, że moją bitą śmietanę muszę do czegoś zjeść. Przyniosłam po prostu truskawki. Bita śmietana jest udana. Jest gęsta. O, na wierzchu gęściejsza. Trochę chyba usiadła, bo była bardzo, bardzo gęsta. Truskaweczka ze śmietanką. Zaraz sobie chyba do środka pokroję. Powiem Wam, że to jest to, co mnie na końcu zadowoliło. Kupiłam wege gofry. Nie wyszło ani gofry, ani placki. No, spodziewałam się czego innego, ale tak bywa. Jak ja robię zupę ogórkową i ktoś zamawia zupę ogórkową, to nie dostaję rosołu. Ale być może jest to moja wina, wina gofrownicy, mojego dezala, może jest za mocny. Dajcie mi znać, jeśli robiliście kiedykolwiek te gofry, czy Wam się udały. Może podejdę do nich drugi raz, bo no zawsze daję drugą szansę. Tak, nie ma to jak truskawki ze śmietaną wegańską. Wszystkiego dobrego, dajcie komentarz, suba, udostępnijcie mój filmik i do zobaczenia wkrótce.